Od osiemnastego kwietnia do dwudziestego drugiego maja w powiecie gdańskim odbywa się kwalifikacja wojskowa, która zastąpiła zniesiony w dwa tysiące ósmym roku pobór do wojska. Do kwalifikacji powołano ponad siedemset osób, z czego dziewiętnaście stanowią kobiety studiujące medycynę i weterynarię. Badania w zasadzie nie różnią się od tych sprzed trzech lat.
Młodzi ludzie, którzy przychodzą do nas, są zbadani przez lekarzy w komisji lekarskiej, następnie otrzymują kategorię zdrowia i są automatycznie przeniesieni do rezerwy. Każdy z tych mężczyzn, każda z tych pań, którzy do nas przyjdą, powinni zgłosić się, otrzymać tę kategorię i oczywiście nie wszyscy pójdą do wojska. To już nie jest tak, jak to bywało dawniej, że wszyscy byli powoływani do wojska. Na dzień dzisiejszy tylko osoby chętne mogą być w wojsku.
Z dniem zniesienia obowiązku odbywania służby wojskowej zniknęły powody do ucieczki przed kamaszami. Nagle okazało się, że młodzi ludzie na komisjach lekarskich zrobili się zdrowsi.
Kondycja zdrowotna tej młodzieży jest bardzo dobra. To są pojedyncze przypadki jedynie schorzeń, które dyskwalifikują tych młodych ludzi przy poborze do wojska przymusowym. Kombinowanie tych ludzi było nagminną rzeczą.
Pan doktor wspomina, że najbystrzejsi dziewiętnastolatkowie z całą powagą sytuacji próbowali przekonać komisję lekarską, że przewlekły katar dyskwalifikuje ich do obowiązkowej służby. Teraz, kiedy wojsko jest całkowicie dobrowolne, sytuacja zmieniła się diametralnie. Podczas kwalifikacji młodzi obywatele pytani są o chęć odbycia służby wojskowej lub przystąpienia do N S R-u, czyli do Narodowych Sił Rezerwowych. W N S R ludzie łącznie spędzają jeden miesiąc w roku na płatnych szkoleniach, a ponadto pomagają w sytuacjach kryzysowych.
Są to powodzie, różnego rodzaju katastrofy, więc te osoby pozostają w stanie gotowości na ewentualność wszystkich sytuacji awaryjnych.
Teraz, kiedy wojsko zrobiło się zawodowe, a N S R kusi dodatkowymi świadczeniami, sytuacja odwróciła się o sto osiemdziesiąt stopni. Wojsko polskie przeobraża się nie do poznania.